Dzień dobry, moi drodzy. Nie wiem, na ile śledzicie zagraniczne media, ale wydaje mi się, że to jest taki temat, który w Polsce też się przyjął, czyli The Wizard Liz. To jest dziewczyna, która nagrywała dużo takich materiałów na temat związków, ale na temat też poczucia własnej wartości, jak być lepszą wersją siebie, ale też takie bardziej powierzchowne, jak być ładniejszą, jak sprawić, żeby ktoś się w tobie zakochał, jak tam mieć princess treatment od facetów i tak dalej. No i to wyszło dosłownie, nie wiem, 12 godzin temu, że ona wstawiła na swojego Instagrama, że jej partner, z którym była chyba od roku mniej więcej, ją zdradził i się rozstali, a ona jest z nim w czwartym miesiącu ciąży. I tak jak ja nie obserwuję jej materiały, zazwyczaj mi się nie wyświetlają gdzieś tam na stronie głównej, na TikToku ani nigdzie, to materiały komentujące tę sytuację mi się wyświetliły. No i wszyscy są w szoku, nie? No bo to jest dziewczyna, która właśnie pozycjonowała się na taką... no, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, taką mentorkę, taki autorytet w sprawie relacji i tak dalej. No i jak widać, przydarzyła jej się dokładnie ta sama rzecz, która się zdarza wielu kobietom i nie uchronił jej przed tym właśnie cały ten ogrom wiedzy i informacji, jaką przekazuje na swoich kanałach i to bycie idealną partnerką i ten detachment i te wszystkie inne rzeczy. Jest to dziewczyna, która jest piękna, jest to dziewczyna, która osiąga sukcesy, jest bardzo dobrze ustawiona w życiu i nadal przydarzyło się to. Co tylko pokazuje, że niezależnie od tego, jak jesteście cudowne, wartościowe, dobre w łóżku, zabawne, wiecie, osiągające sukcesy i tak dalej, to może się przydarzyć też Wam. Nie macie po prostu nad tym żadnej kontroli i zdrada to jest coś fatalnego i to jest coś, co nigdy nie jest winą osoby zdradzonej. Zawsze jest w 100% winą po stronie zdradzającego. Nawet nie po stronie tej osoby, z którą się zdradziło, bo wiem, że to jest taki trochę pierwszy krok, szczególnie jeżeli to wy jesteście tą osobą, która została zdradzona, żeby tą złość przelać nie tylko na osobę, która was zdradziła, ale też na tą trzecią osobę, z którą ktoś was zdradził, ale to też nie jest jej wina. Zdrada jest w 100% po stronie osoby, która zdecydowała, będąc w związku, hej, teraz wyjdę poza ten związek, poza reguły, które mieliśmy w tym związku ustalone, poza tą wierność, lojalność, cokolwiek tam sobie obiecywaliśmy. Ale to już powiedziałam na TikToku, że mimo wszystko, mimo tej fatalnej sytuacji, która się wydarzyła i nikt by nie chciał być jakby w tym momencie życia, to jest bardzo bolesna rzecz. Ale mimo wszystko ta Liz jest w najlepszej sytuacji, jaka może być, bo ona była na tyle mądra, na tyle myślała o sobie i stawiała siebie na pierwszym miejscu, że jej życie z tym facetem czy bez tego faceta nie zmieni się za dużo. Oczywiście, że będzie przechodzić przez złamane serce. Oczywiście, że będzie jej ciężko. Zerwania są ciężkie, niezależnie od tego, czy się z kimś było miesiąc czy 10 lat, ale jest zabezpieczona w takim sensie, że reszta jej życia jest niezależna od tego faceta, a tego nie można powiedzieć na przykład w przypadku dziewczyn, które zostają stay at home girlfriends albo stay at home, no nie wiem, wives, cokolwiek, które na przykład wchodzą w związek i przestają pracować, bo facet może je utrzymywać. Wchodzą w związek i nie mają zupełnie swoich oszczędności, nie mają swojej kariery, nie update'ują swojego CV, czyli nawet jeżeli miały przed tym związkiem, wiecie, dobrą jakąś ścieżkę kariery, to ich edukacja, ich poprzednie zatrudnienia tracą na wartości z tymi latami, kiedy mają tą dziurę w CV, bo są stay at home wife, a potem nie daj Boże, coś się wydarzy i się rozwiodą, albo nie są jeszcze małżeństwem i się rozstaną. I ta dziewczyna zostanie z niczym. Zostanie z dziurą w CV, zostanie bez mieszkania, bo na przykład mieszkała u tamtego faceta, zostanie bez aktualnych zarobków. I to jest to, co warto jest zawsze podkreślać w tych konwersacjach na temat bycia właśnie w związku. Jak dziewczyny mówią, że ja to bym chciała, żeby facet za wszystko płacił, wszędzie mnie zabierał, coś tam, coś tam. Okej. I to jest super, nie zrozumcie mnie źle. Ja uwielbiam, jak mnie facet zabiera na randki. Ja uwielbiam, że jak idę na drinki, to nie muszę myśleć o tym, czy wzięłam portfel i tak dalej, ale oprócz tego musicie mieć swoje własne zaplecze. Nawet jeżeli nie używacie tych pieniędzy, nawet jeżeli, nie wiem, no ktoś płaci za nawet cały wasz lifestyle, poznacie milionera i on będzie wam fundował całe życie. Musicie mieć swój, jakby, wiecie, tą poduszkę ochronną, bo jeżeli jej nie macie i nie daj Boże coś się stanie, no to jesteście wykolejone z życia. Zawsze dbajcie o siebie na pierwszym miejscu. Dbajcie o to, żeby wasz poziom życia nie spadał w momencie, kiedy znika obecność tego faceta. Dbajcie o to, żebyście miały wokół siebie ludzi, znajomych, przyjaciół, rodzinę. Są ludzie, którzy właśnie zakochują się, wchodzą w jakieś relacje, związki i tak dalej i na przykład przestają się spotykać ze swoimi przyjaciółmi, przestają rozmawiać ze swoją rodziną, bo na przykład, nie wiem, partner jest toksyczny i mówi, no twoja rodzina ma zły wpływ na ciebie, nie? Takie różne sytuacje. Nigdy nie pozwólcie na to, żeby facet, nieważne czy to jest wasz chłopak od miesiąca, czy wasz mąż od 10 lat, żeby on był jedynym oparciem waszego życia, waszym jedynym źródłem wsparcia, waszym jedynym, że tak powiem, finansowym, wiecie, Jak to powiedzieć? No, że wiecie, że to tam provider man, nie? Bo jak widzicie po przykładach tych wszystkich kobiet, to może być każdy. I to się może trafić każdej, każdej, każdej dziewczynie. Niezależnie od tego, jak jest piękna, niezależnie od tego, jak jest utalentowana, ile ma kasy, jakie odnosi sukcesy. Każdemu. Każdy może trafić źle. Także wybierajcie partnerów z głową, ale nawet wybieranie z głową nie chroni was od tego, że może wam się trafić ktoś taki, bo nikt nie wchodzi w związek i nie myśli sobie, że no to nie jest do końca dobry partner dla mnie. Każdy wchodząc w jakąś relację ma takie, mój partner to by nigdy tak nie zrobił, on to jest najlepszy na świecie, a potem się okazują różne rzeczy, więc oczy dookoła głowy i zwracajcie uwagę na to, jak się czujecie przy ludziach. Ta Liz też wstawiła na swojego Instagrama tuż przed tym, jak oznajmiła, że została zdradzona i że się rozstała z tym facetem. Wstawiła klip ze swojego filmu, który wstawiła dosłownie, czekajcie, ja sobie to wyciągnęłam tutaj na iPadzie. Ona wstawiła ten film 3 dni temu, Q&A with my husband. Oni na szczęście nie są małżeństwem, to już się chyba okazało, że on to napisał w jakimś statemencie, że oni byli zaręczeni i w ogóle zaręczyli się chyba po pół roku znajomości. Byli zaręczeni, ale nie wzięli ślubu takiego oficjalnego, że jakby teoretycznie byli married gdzieś tam w swojej rzeczywistości, no ale nie mieli tego spisanego na papierze i bardzo dobrze. I ona właśnie wstawiła klip z tego filmu, gdzie on mówi coś takiego, co już wtedy w niej wywołało takie trochę dziwne uczucie, ale postanowiła je zignorować, nie? I ile razy my to robimy, że coś nam daje takie złe uczucie w brzuchu, nie? Że to, co powiedziałeś teraz, to tak nie wiem, czy świadczy o tym, że jesteś na przykład świetnym materiałem na mojego przyszłego męża, nie? I ile razy tak się spycha to złe uczucie w tył głowy, no bo przecież tak jest miło nam i tak się dobrze dogadujemy i on to jest taki zabawny, ale again, całe social media tej Liz były na temat właśnie ufania swojej intuicji i tak dalej i nawet ona, mimo tego kontentu, który jest, wiecie, całym jej wizerunkiem w sieci, nawet ona zignorowała po prostu red flagi i tak dalej, więc naprawdę może się zdarzyć każdemu. I to nigdy nie jest wasza wina, ale to jest wasza odpowiedzialność, żeby się przed tym zabezpieczyć i żeby rozpad związku nie był nigdy rozpadem waszego życia, bo też jeżeli na przykład jesteście całkowicie finansowo zależne od faceta, To powstrzymuje ludzi przed odejściem, jeżeli są w toksycznym związku i już wiedzą, że są w toksycznym związku i mają takie: o, to nie jest relacja, w której się dobrze czuję, to nie jest relacja, w której chciałabym być, jest coś nie tak, nie jest dobrze, ale nie mogą odejść albo muszą się wstrzymać z odejściem, bo nie mają środków do tego, żeby samemu gdzieś tam budować to życie, bo ich życie jest zbudowane wokół tylko tej osoby. I wiecie, tak naprawdę co miesiąc wychodzi, że jakaś znana para miała jakieś tam kłopoty, albo że facet zdradzał, albo że w ogóle miał kochankę, albo że coś tam, coś tam. I nie dajmy temu wejść sobie na głowę i nie popadajmy w takie skrajności, że o, teraz wszyscy faceci źli i wszyscy faceci zdradzają i coś tam, coś tam, ale miejmy tę realistyczną świadomość, że to się zdarza często, zdarza się nie z waszej winy, zdarza się nawet jeżeli wszystko zrobicie idealnie, zdarza się nawet jeżeli prowadzicie cały content na temat detachment i bycia najlepszą wersją siebie i bycia niezależną i tak dalej. Zdarza się każdemu i nie macie nad tym kontroli i trzymam kciuki, żeby jak sobie teraz siedzicie i oglądacie ten film i sobie myślicie, mój Pawełek by tak nigdy nie zrobił, to trzymam kciuki, żeby Pawełek tak nigdy nie zrobił, ale zdarza się. I bardzo często to są właśnie ci faceci, których nikt by w życiu to nie podejrzewał, bo przecież jej facet, wszyscy od samego początku mówili, że ona jest, wiecie, z dużo wyższej ligi, że on nie zasługuje na nią, coś tam, coś tam. Związki się nie opierają na wyglądzie, okej, to już wszyscy wiemy, ale często faceci, którzy czują, że nie zasługują na was, którym na przykład dacie szansę, mimo że nie są jacyś super atrakcyjni, ani super wow, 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 ale wam się wydaje, że dacie mu szansę, to on będzie się starał i tak dalej, no bo dałyście mu szansę. To często właśnie tacy faceci w środku się czują tak insecure i czują, że nie zasługują na was, że oni albo właśnie gdzieś tam wyjdą poza relację, szukając czegoś innego, żeby was ściągnąć w dół, żeby z was, z tej dziewczyny pięknej, cudownej, niezależnej zrobić tą zdradzoną, czyli ściągnąć was o ten level w dół, zbić was z tego piedestału, albo będą szukali dodatkowo potwierdzenia swojej atrakcyjności, bo po prostu są niepewni siebie i będą szukali tego potwierdzenia pisząc z innymi, nawet nie, wiecie, zdradzając fizycznie, nie uprawiając seks z inną dziewczyną, tylko pisząc, wysyłając jakieś zdjęcia, będąc na Tinderze, ale nie konwersując z nikim, tylko jakby ładując swoje ego na tym, że ludzie ich przesuwają w prawo, takie rzeczy, nie? I to się często zdarza, że faceci zdradzają te kobiety, które właśnie są sławne, osiągają ogromne sukcesy, jakaś, wiecie, Beyoncé i tak dalej, bardzo bogate influencerki i inne tam pierdoły, bo ci faceci przy nich czują się mniejsi i chcą je ściągnąć w dół i chcą doładować swoje ego, chcą poczuć się Chcą poczuć się trochę więksi, bo bycie przy kobiecie, która osiąga ogromne sukcesy, może dla faceta, który jest niepewny siebie, być dużym ciosem po prostu dla jego ego, nie? Ale to bycie odpowiedzialnym i właśnie dbanie o siebie w relacji to jest też podejmowanie różnych kroków trochę z głową. To znaczy oczywiście, że jak jesteście razem kilka miesięcy, pół roku, rok, to jesteście tak szaleńczo zakochani i po prostu motyle w brzuchu, jak tylko myślicie o tej osobie, że jasne, że moglibyście już teraz wziąć ślub i po prostu wyjechać na Maderę i mieć 7 dzieci i 4 koty, ale właśnie dlatego tego nie robimy w tamtym czasie, że potrzeba trochę czasu, żeby spojrzeć na rzeczy realistycznie. I jeżeli jesteście tak szaleńczo zakochani, to nie powinno to nic zmienić między wami, czy się na przykład zaręczycie po pół roku, czy po 2 latach. Czy weźmiecie ślub po roku, czy po 3 latach. Czy będziecie mieli dzieci po roku, czy po no tam kilku latach, nieważne. Ale po co się tak spieszyć ze wszystkim? To jest jedna z rzeczy, które mam wrażenie, że też wynika troszeczkę z takiej niepewności, bo ja, przynajmniej tak było w moim przypadku, ja od bardzo, bardzo młodego wieku miałam takie poczucie, że ja to bym chciała wszystko już teraz. I ślub, i dziecko, i właśnie wiecie, jakieś tam zaręczyny i te duże takie milestone'y bardzo wcześnie w życiu, bo chcę komuś i sobie coś udowodnić. I przez to na przykład też trzymałam się relacji, które nie były dla mnie dobre, a trzymałam się kurczowo, bo miałam takie, że już jestem na drodze do tych milestone'ów, do tych ślubów, zaręczyn, pierdół i tak dalej. I bardzo, bardzo tego chciałam. Nie do końca dla siebie, ale dla swojego ego i dlatego, żeby udowodnić sobie i innym coś. Dopiero z czasem przyszedł do mnie taki trochę spokój, że ja nie muszę pędzić do tego, żeby być czyjąś żoną. Jeżeli jest mi zarąbiście w związku, to to, czy ja jestem czyjąś dziewczyną, czy narzeczoną, czy żoną, nie zmienia dużo. Oczywiście wiecie też, to nie jest tak, żeby czekać w nieskończoność. Ja nie jestem super fanką tych związków, gdzie ludzie są po prostu 10 lat razem, a typ się dalej nie potrafi oświadczyć, a ona czeka na ten pierścionek, już jest wkurwiona na niego i obrażona, a on sobie mówi, nie, przecież jest nam dobrze razem. No wiecie, zależnie od waszych priorytetów, ale myślę, że warto odłożyć ten pęd do przechodzenia ciągle na wyższe levele życia i skupić się na tym, czy jest dobrze teraz, czy to na pewno jest ta relacja, w której ja chcę być, czy się czuję zarąbiście w tym momencie, a nie czy się czuję zarąbiście, bo czekam i już jestem taka podekscytowana, że za chwilę na przykład wyjdziemy na ten wyższy level, nie? A ja po prostu chcę być na tym wyższym poziomie. Niekoniecznie z tą osobą, ale ja to już bym chciała być nazywana czyjąś narzeczoną, nie? Nie koniecznie narzeczoną tego typa, ale ja to już bym chciała być narzeczoną, a z nim to już jestem na przykład 4 lata, nie? Więc bardzo bym chciała, żeby to już był on, bo już mamy ten fundament, nie? Nie ma co się spieszyć, nie ma co podejmować ogromnych życiowych decyzji, jakim jest na przykład ślub albo posiadanie dziecka, szczególnie właśnie w tych początkowych etapach, kiedy przez pierwszy rok znajomości na 100% jesteście, wiecie, po prostu w tym haju. Ale podsumowując, jedna rzecz, która uważam, że jest świetna, to jest to, że ona od razu o tym powiedziała i nie próbowała tego ukrywać, wiecie, nie usunęła postów z nim ze swoich social mediów, żeby przemilczeć sprawę, tylko od razu powiedziała: hej, to jest ten typ, którego wam pokazywałam na moich social mediach przez ostatni rok, on mnie zdradził, już nie jesteśmy razem. I uważam, że to jest cholernie ważne, żeby mówić szczerze i od razu o takich sprawach i dlatego też ja nagrałam mój własny film po tym, jak ja miałam takie doświadczenie od razu i powiedziałam szczerze, co się stało, bez żadnego owiania w bawełnę, bez mówienia: o, nie pasowaliśmy do siebie, postanowiliśmy rozstać się w zgodzie. Nie, szczerze, kawa na ławę i uważam, że to jest jedyny sposób, w jaki w ogóle można załatwiać te sprawy, żeby zdjąć stygmę ze zdrady i pokazać, że po pierwsze to się zdarza każdemu, po drugie wina jest zawsze, zawsze, zawsze po stronie zdradzającego, nawet jeżeli wam się sypało w związku, nawet jeżeli nie byliście kompatybilni, nawet jeżeli już pod koniec się kłóciliście codziennie i tak dalej, whatever, jakakolwiek mogłaby być sytuacja, można to bardzo prosto rozwiązać i po prostu zerwać z kimś, a potem iść do łóżka z kimś innym, albo zerwać z kimś, a potem zainstalować Tindera. Bardzo proste rozwiązanie. I osoba, która wybiera tego nie robić i wyjść z tego związku, dodać do niego jeszcze jedną osobę za plecami swojej drugiej połówki, to jest żałosne zachowanie, to jest zachowanie, za które mam nadzieję, że każdy facet, który robi coś takiego, dostanie swoją porcję karmy. No i again, po raz 50 w tym filmie, to nigdy nie jest wasza wina. Mega się cieszę, że ona właśnie powiedziała o tym od razu, bo to jest nie tylko dobry przekaz dla wszystkich innych dziewczyn, ale też dla niej to będzie takie trochę trzymanie się w kupie, że wiecie, może po rozstaniu na przykład chciałaby do niego wrócić, albo wiecie, zrobiłoby jej się przykro, on by tak przepraszał, mówił, że kocha i by na przykład stwierdziła, że da mu kolejną szansę. Nie, w momencie, w którym publikujesz coś takiego, to trzymasz siebie w ryzach i masz takie, okej, to jest publiczne info, co ta osoba mi zrobiła. W tym momencie wrócenie do tej osoby byłoby dla mnie wstydem nie tylko dla samej siebie, ale też przed wszystkimi innymi ludźmi. Ja zawsze byłam zdania, że zdrada to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić swojej drugiej połówce. To jest absolutny brak szacunku dla tej osoby, dla czasu, który spędziliście razem, po prostu pokazanie, jak małym człowiekiem się jest. I po zdradzie nie ma drugich szans, nie ma powrotów, przynajmniej dla mnie. Nie wiem, są różne sytuacje, Ale no w mojej głowie na ten moment tak to wygląda, że zdrada to jest absolutny koniec związku i tyle. Także mam nadzieję, że tym statementem i przyznaniem się do tego przed wszystkimi od razu po fakcie i tym, że ona też na bieżąco dodaje jakieś tam rzeczy a propos tego, że będzie sprzedawała pierścionek zaręczynowy i że te pieniądze, które z niego dostanie, przekaże na jakąś fundację wspierającą kobiety i tak dalej. Mam nadzieję, że osoby, które uważały ją wcześniej za jakiś autorytet w sprawach związkowych, samorozwojowych, będą teraz mogły śledzić no jakby dalszą jej historię, dalszy rozwój sytuacji. Będą mogły zobaczyć, mam nadzieję i trzymam kciuki, jak fantastycznie mądra, dojrzała kobieta radzi sobie po czymś takim, po takiej no fatalnej sytuacji, fatalnym wydarzeniu. I na pewno będzie to właśnie złamane serce i będzie to masa łez i wściekłość i smutek i wszystko, bo tak wyglądają zerwania, ale mam nadzieję, że w jej przypadku, zgodnie z całym tym jej contentem i wszystkim, o czym mówi w internecie, to właśnie będzie dobry przykład dla dziewczyn przechodzących podobne rzeczy, że po takich rzeczach, jeżeli podchodzi się do nich z głową, to życie toczy się dalej. Dajcie mi znać, co myślicie o tej całej sytuacji i czy w ogóle śledziliście wcześniej Liz, czy właśnie tak jak ja dowiadujecie się jakby i wchodzicie na jej profile teraz, kiedy wyszła cała ta sytuacja. Ja trzymam za nią kciuki i za wszystkich, którzy kiedykolwiek w podobnej sytuacji się znaleźli. Jesteście super i nigdy sobie nie dajcie wmówić, że to jest wasza wina albo że coś z wami było nie tak, bo jak widać, nawet osoby uważane powszechnie za perfekcyjne, za, wiecie, supermodelki, najpiękniejsze kobiety na świecie, najbardziej, wiecie, osiągające największe sukcesy, gwiazdy, muzyki i tak dalej, nawet one. Także to nigdy nie jest o was. To jest zawsze o ego, ogromnym ego i bardzo niskim poczuciu własnej wartości osoby zdradzającej. Love you i to by było na tyle. Dzięki.